Po zuchwałej kradzieży gaśnicy z pobliskiej pizzerii C J był poszukiwany przez policję. Musiał zmienić swój styl, wizerunek, ubiór, fryzurę, dosłownie wszystko. Nie było to proste, bo absolutnie nie było mu to w głowie. Myślał tylko o swojej czerwonej przyjaciółce, z której wydobywała się biała, gęsta piana. Czy poradzi sobie z tym zadaniem? Oglądajcie G T A San Andreas. Dzień dobry moi kochani, witam was w kolejnym odcinku G T A San Andreas. Jak codziennie o osiemnastej widzimy się i... O, halo, dzwoni do nas telefon.
Yeah.
Hey, C J, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, C J. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork white.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. <laughs> Later, man.
No i od tego możemy zacząć. Jeśli chcesz poprawić swoją wytrzymałość lub muskulaturę lub nauczyć się nowych ciosów, odwiedzaj siłownię w San Andreas. Udaj się do ikony ze sztangą pokazanej na mapie i zajrzyj do siłowni. Od tego sobie dzisiaj zaczniemy. C J musi zmienić wizerunek. C J musi stać się prawdziwym gangsterem, którego policja będzie się bała. Halo, nie ma już samochodu. O kurde, poznikało auto. No dobra, tym rozwalonym sobie pójdziemy, ale za chwilę sobie coś nowego dorwiemy. Mm, co by tutaj dobrego móc... Dobra, byle jakie, byle nierozwalone po prostu auto. Kurwa. Dobra, ty. Witam. Witam.
You don't want to die, do you?
<laughs> Elo. Jeb, jeb, jeb. Jedziemy na siłkę. A co to co jest? Co jest tam, gdzie jest puchar? Sprawdźmy to, słuchajcie. Z puchara na pewno coś ciekawego jest. No to można wejść. Los Santos. Wygląda jak centrum handlowe. No zaraz sprawdzimy. Albo stadion, kurde. Dobra, wejdźmy. A, nie mogę autem. Dobra, nie szkodzi. Pójdziemy sobie na piechotę. Forum. Twoje umiejętności prowadzenia samochodu są zbyt niskie, aby wziąć udział w wyścigu. Aha, tu jest wyścig, okej. Dobra, ale my szukamy siłowni. Słuchajcie, mapa. Pakiernia jest tu. No to pójdziemy. Jeszcze musimy znaleźć, co to są te ikonki takie. Pizzeria to wiem, to są pewnie kurczaki. Trzeba się troszkę porozglądać. Gdzie możemy dorwać jakieś ciuchy? Różne tego typu sprawy. Trzeba zacząć wyglądać jak człowiek, słuchajcie. Ale kurde, laski pięknie rozjechaliśmy. Woo! Dzi-, dziwko. Dobra, pięknie. Idziemy sobie, słuchajcie, tam. Idziemy, jedziemy. Tu jest jakiś sklepik jeszcze. Tu można wejść? Nie. Nie wygląda na to. No to nie. Tam coś jest. Groceries. Pewnie nie do każdego sklepu możemy wejść. Tylko do tych określonych. Gdzie kurwy z drogi? Dzień dobry, panie policjancie. <laughs> Jakie to było złe, jak ja to lubię. A nie, to nasi, sorry. Dobra, ale to jest pakernia. Witam.
No i co mi zrobicie? Co ty masz, wiosło? Nie, to łopata. What the fuck, dawaj mi łopatę, ja chcę łopatę.
That's cool.
Teraz dopiero będę mógł komuś dokopać. Yeah! <laughs> Witam.
Easy.
Ale kurwa. <laughs> Łopatą po ryju cfela, dobrze. Dobra, idziemy na siłkę. <laughs> Idzie z tą łopatą. Pięknie. Witam. Dobra, ćwiczymy. Tutaj chyba wchodzimy, żeby poćwiczyć.
Yo, you wanna learn some new moves?
Nowe ciosy. No.
Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles first.
No dobra, no to idziemy nad mięśniami potrenować. No ale gdzie mogę wejść? Tu? Enter. Ciężar weźmiemy. Dobra, zacznijmy od małego, czterdzieści funtów. Aha, musimy spacją zatwierdzać, dobra. No i spróbujemy. Myślę, że damy radę sobie. Jo! Spacja i lewy przycisk myszy. O kurde, na luzie. Wchodzimy na wyższy ciężar. Nie ma opcji. Kurczę, mordo. Ogarnij to. Idziemy na sześćdziesiąt funtów. Jo! Ojejku, znowu bez problemu. Bez problemu, idziemy na jeszcze wyższy. Cztery powtórzenia, odkładamy i wchodzimy na wyższy ciężar. Dobra, setkę sobie spróbujemy teraz podnieść. Pyk. Spacja i lewy przycisk myszy. O kurde, nie może... Dobrze, poszło. Aaaa. Jeżeli chodzi... Muskulatura zwiększona, dobrze. Jeżeli chodzi o moje umiejętności szybkiego klikania w klawisze i w myszkę, to tutaj nie mamy podejścia, absolutnie. Yeah, dobrze. Mus- o kurde, jeszcze jedno, halo, seria. Dobrze, muskulatura na plus, odstawiamy. Idziemy jeszcze zwiększamy ciężar. No zobaczymy, ile nam się uda dojść, słuchajcie. Teraz spróbujemy jakoś tak mega dużo i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Pyk. Dobra, idziemy dwieście funtów teraz. To będzie hardcore, żeby go nie zmiażdżyło tylko. I co z tego, że za mała muskulatura? Pewnie, że napierdalamy. Czekaj. Okej. No, dawaj! Nie trzęś się. Kurwa. Jeszcze raz, muszę się dobrze ustawić. Dobrze. O, tak trzeba. Tylko trzeba dobrze się... O, właśnie, w rytm. Dobrze. Jak się dobrze złapią, żeby na przemian były. I lecimy. Ach, dobrze. Robisz się przypakowany. Kurde, ale to trzaskamy.
Eee, już mnie palce odpadają, no bo jest za duży ciężar. Nie telep się, kurwa mordo ty. Dobrze. No dobra, tyle wystarczy, bo ja, ja też się już tutaj spociłem pomału, przyznaję. O, no i pięknie, kurde, C J nam rośnie, pięknie ogarnięte. Zobaczmy sobie statystyki teraz. Tutaj będziemy mieć gracz. Tłuszcz, wytrzymałość, całkowity poziom szacunku, pojemność płuc, atrakcyjność. Przeciętniak. Muskulatura, już jest fajnie, no poszło trochę do przodu. Pieniądze, bronie, przestępstwa, gangi, osiągnięcia, misje. Dobra, co my tu jeszcze mamy na tej siłce? Kurde, dobrze, pięknie. Tutaj pewnie mamy spalanie tłuszczu, czy co tu robimy? Aby ustalić ciężar. No to maksymalne, na pewno sobie poradzimy. Tylko co tu będziesz robić? Łapy? Łapy. O kurde, patrzcie, największy ciężar. Wyczerpałeś swój limit na dzisiaj. Hmm. Brawo, super. Bardzo dobrze, że robisz trzy powtórzenia i niewiele więcej. Chuj, bierzemy łopatę i idziemy bić ludzi. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Dobra, siłka. Prawie mnie jebli. Co tu za pościg jakiś? Dobra, to idę do swojego samochodu z moją super, słuchajcie, tutaj łopatą. I idziemy sobie zobaczyć, co to jest to, tak naprawdę. Bo jestem bardzo ciekaw i bardzo chciałbym sobie to zobaczyć po prostu. Tatuaże, okej. Okay. Dobra, zaczniemy, żeby sobie jakoś wyglądać jak człowiek. Najpierw chodźmy do fryzjera, jeszcze raz.
Sit down, son.
I możemy sobie znowu afro zrobić. Nie, da sobie jakoś zarostem go kurna ogarniemy.
Your moms used to choose your styles.
Co to jest wycinka? Podgląd? Hmm. Nie. Hmm, płaska góra. Nie. O chuj, kupiłem.
Looking like a player now, dog.
No dobra, trudno. No to będziemy teraz takim... No nie, nie podoba mi się to, ale pięćset dolków już poszło. To przypał trochę. To zmieniać, a to?
And that's why I'm in here, baby. Right in there.
O nie, najgorzej, tak nie wolno. Wyglądasz jak najgorszy cwel. Um, a tak? No to już zostańmy przy tym, co mamy. Wyjście. No to do tego to powinniśmy sobie elegancki kurczę garniak kupić, jak taką elegancką fryzurę chcemy mieć.
Say hi to your brother for
Ej, ale dobrze już zaczyna wyglądać, taki bardziej nabity. Bardzo mi się to podoba. Czy my stopera odpaliliśmy? A oczywiście, że nie. Dobra, nie szkodzi. Eee, tatuaże! Idziemy sobie zrobić tatuaż do salonu.
Sit down and relax, dude.
Dobrze, dzień dobry. Witam. Poproszę najlepszy tatuaż.
Toe to toe, fool.
Dobra, ty, soreczki. Dobra, poczekaj, no mordo, halo. Na pewno zrobisz mi super tatuaż. Przepraszam cię, nie chciałem cię uderzyć. To był odruch.
Grab a seat, amigo.
No. No i jestem. Dobrze?
You want some war paint, dude?
Góra lewego ramienia, góra prawego ramienia, plecy, góra prawego ramienia.
Afryka.
Dressed to kill, man.
Ale chujowy. Krzyż.
You got gangster skin now.
Beznadziejne. A nie mogę jakichś innych odblokować? No dobra, trudno. Mam takie trochę gejowe te tatuaże, ale przynajmniej jakieś są. <laughs> Wyglądam najgłupiej na świecie w tym. Jakaś masakra totalna. Dobra. Chodźmy znaleźć w takim razie, czy są tu gdzieś sklepy, żeby się jakoś ubrać. Pewnie to mógłby być supermarket. Jeszcze nie dostałem informacji, gdzie takowy się znajduje. Dobra, to polecimy, słuchajcie, na Grove Street. Tak myślę. I sobie weźmiemy kolejną misję, po prostu. Kurde, chciałem, lubię rowerzystów strasznie potrącać. Nie wiem czemu, ale jest to satysfakcjonujące. Wy tu widzę, płotki sobie odbudowaliście. Przypominam, że nie jesteście w zgodzie z naszym gangiem. Do ostatniej misji będę tu przyjeżdżał rozpierdalać wam płotki i rozjeżdżać waszych klientów. Także sobie nie myślcie. A co to jest tutaj? Tu mogę sobie coś przemalować? Auto elektrik. Tak, to mogę sobie auto jakoś upgrade'ować, no ale to potrzebuję jakiś dobry wóz, żeby to miało sens. Jak mam takie gówno zawsze roz-, porozwalane, to nie ma sensu żadnego. Halo. Co, coś, coś, coś tu chciałeś, tak, kolego ode mnie? <laughs> Okej. Nawracamy. Lol, jaki głupi ambulans. Głupi ambulans. Ja się niby boję. Ugab. O chuj, mam jedną gwiazdkę. To nic nie zaszło. Zostałem wrobiony. Zostałem wrobiony we wszystko. Nic się nie zaszło. Wynocha. Ja uciekam, bo jestem zastraszany, przerażony. Proszę mi tak nie robić. Dobrze? I już y, manewr dupa, nikt mnie nie widzi.
We got a whole lot of rolling going on. Playback F M four.
O chuj! Uciekaj! Dobra, żyjemy. Spoko, trochę narobiliśmy rozróby, ale nie szkodzi. Przyjmujemy kolejną misję. Dziewiątki i kałachy.
Give me fifteen, motherfucker.
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you fat sucker. Let me play first.
Hey, what's up?
What's up, man?
What's cracking?
Who winning?
Who you think, huh? Me?
That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So, uh, what kind of guns we working with now?
One time came through, raided the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the ballers roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <laughs> Shit, gangsters these days got Macs, A Ks, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man.
Nigga, shake 'em up again.
Idziemy się dozbroić. No to chodźmy. Ja mam łopatę. <laughs> Wiele więcej nie potrzebuję.
What happened to the fam?
Pojechali.
Where the love at?
Shit happens. Seville wrongs Temple, Temple wrongs Grove. Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top.
Give it a rest, Smoke. You full of shit.
<laughs> Okej, dojeżdżamy tutaj za chwilę, dajemy w lewo. Przejedziemy sobie na skróty chodnikiem elegancko. Dzień dobry. O chuj. Przepraszam panowie policjanci, czemu od razu pościg? Bo co, bo jeden wypadek? To wy mi zajechaliście drogę, chciałbym zauważyć. Tu se trochę nawrócimy. I elegancko, proszę bardzo. Nic nikomu nie zrobiłem, proszę tutaj bez hejtów. Hate stop. Aha, tutaj na dole to jest, dobra. No, odwalta się. Moment. <laughs> Tak strasznie chciałem to zrobić. Dobra, tutaj nie, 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 nie. Musimy jakoś... A możemy na piechotę tam dojść? Jakoś? No nie, znowu mam gwiazdkę. Zawsze trzeba cwela na rowerze rozjechać, to jest podstawa w tej grze. Dobra, spokojnie, zaraz to zrobimy. I tak. Przeskocz, no kurde. Ja pieprzę, ale do dupy. A możemy pójść piechotą?
Get in.
Chuj, trzeba tam autem jakoś dojechać. No dobra, trudno. O wy kurwy, co tu się dzieje? Halo. O nie, auto mnie rozjechało. Ręce do góry. Dobra, wypierdalamy. Halo. Ktoś tu strzela. Idziemy stąd. Gdzieś tu trzeba wjechać. Gdzieś tu. I mamy. Perfekto. Dzień dobry. Witam.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Hey! Who shot at me? What you kids want?
Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Aren't you Beverly Johnson's boy?
That's right.
Brian, say, ain't, ain't you dead?
No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly.
That's why we here, sir. We want to get the people who did it.
Well, you come to the right place. Try anything you like, boy.
Man, look at this old shit. Die, little glass baller fool!
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Już miałem pistolet.
Hm.
Shit, I'm the best there ever was.
Chujowo ci poszło. Musiałeś po parę naboi na jedną butelkę zmarnować. Patrz.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Oh yeah.
Cap your ass and your ass.
O kurde.
You want some too? Ice cold, baby.
O kurde.
I knew I was the chosen one.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Skromniacha. Okej. Faktycznie jest mniejszy celownik. Pięknie. Aha, jeszcze tu. Pyk.
Oh, you, you're making me so proud of you.
You nigga me so proud. Oczywiście strzelenie w zbiornik paliwa, no jak najbardziej. Boom.
Damn, you're a killer, baby.
Dziękuję, pozdrawiam.
Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Listen to the boy.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
I'm a hundred percent behind you boys. But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over thirty years.
<laughs> Crazy old fool. Hey, look, you drive, man.
Pięknie, mamy klamki, które już załatwiłem wcześniej, zabijając policjantów.
I seen newer cannons in this strap in the museum. Where we going?
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
Odwieź Smoke'a do domu. Dobra, na razie tak pomalutku. Okej, możemy odwiedzać Emmeta i wziąć spluwa.
What's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
Czyli tutaj pewnie mamy pistolce.
People have to open their eyes and their hearts, C J.
Idiot! What are you talking about?
I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
At least you still talking shit. You ain't changed a bit.
Who, me? No, never.
Dostawa prosto do domu. O chuj, dobrze, żeśmy się nie podpalili. Proszę bardzo, Big Smoke.
Thanks, C J. I see you around.
Later, Smoke. Speak.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Binco around the corner from the gym in Gatton. Go get yourself some greens.
Okej, będziemy kupować teraz sobie ciuchy. I to mi się podoba, ale to zrobimy już w następnym odcinku G T A San Andreas. Dzięki za uwagę, słyszymy się jutro o osiemnastej. Cześć!